Od, odcinek si siłownia, <laughs> kurwa. Odcinek pierwszy. Damian, jak się czujesz?
Jest pompa.
Tak, sprawdźmy obciążenie. Jak widać, jest tu ze sto pięćdziesiąt kilo.
Gry sto pięćdziesiąt następny, czyli jest razem trzysta, nie?
Jest trzysta kilogramów.
Także kurwa jest moc.
Jest moc. Poczekamy, jak Damian jeszcze będzie raz chwytał.
Później wróblowi pokażę, S M S-u nie pisze.
Dobra, wstawię mu to na ten, na tablicę filmik. Więc Marcin, widać, że rośnie ci przeciwnik. Damian powoli ćwiczy, trenuje. Zbliża się do twojej granicy, więc musisz...
Zbliżam się do twojego kurwa rekordu w wyciskaniu. A czemu, czemu kurwa lisek nie ma zębów? Bo ma wyjebane.
Teraz będzie podejście drugie.
Drugie podejście.
Sztanga olimpijska oczywiście.
Pół lisa. Jedziemy, master, jedziemy.
<laughs> Krążki też olimpijskie, prosto od Bodzia. Jedziemy. Tak. Widać, że wchodzi. Bic już rośnie. Klata rozpierdala koszulkę. Napis Notecianka już powoli znika. Jest, Damian pobił swój rekord. Chwila, chwila odpoczynku.
Chwilę odpoczynku, dajcie się wyżygać. I do zażegania.
O, tutaj piękny znaczek. Nie pokażę, bo go dałem tu. To jest siłownia. Proszę Państwa. Wstęp sto pięćdziesiąt, wpisowe u Damiana albo u mnie.
Najpierw trzeba kartę z tego klienta.
Za sto pięćdziesiąt, nie?
sto pięćdziesiąt i kartę sto pięćdziesiąt.
No. I zdjęcie przesłać, zobaczył jaki ryj.
Jak wygląda?
Jak z brzydkim, to nie wpuszczamy. Damian widać będzie żygał.
Masełko. Dobra.
Ile teraz będziesz brał?
Czasem. Tak kiedyś na prywatkach tańczyli, nie?
No, ale tak widać jeszcze jak tańczą, nie? Czasami na filmie.
Te, te stare dziadki tak.
No, na weselu puszczą. Ty dobra, bo już mi...
Dobra, bo ci się kurwa pamięć zajebie.
No, mi cztery mega jeszcze.